Magda Gorożankin, zapraszam na rozmowę z gościem Dnia Radia R S C, a dziś w naszym studiu ksiądz Rafał Babicki, proboszcz parafii Niepokalanego Serca Najświętszej Maryi Panny w Skierniewicach. Szczęść Boże, dzień dobry.
Szczęść Boże, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Tak chciałam, żeby się ksiądz odezwał, bo ja teraz zacznę wymieniać kolejne tytuły. Honorowy przewodnik Łowickiej Pieszej Pielgrzymki Młodzieżowej na Jasną Górę i przewodnik tegorocznej grupy Świętego Michała Archanioła. To chyba wszystkie, takie z tych ważniejszych.
W zupełności wystar- wystarczy, nawet tam z nadwyżką jest, ale to okej.
A i tak parafia zostanie parafią Świętego Rafała.
Okay. No,
No nie da się ukryć.
już mało co pytałem, dlaczego nie grupa świętego Rafała, no ale no niech będzie Michała Archanioła.
To podobno celowy zabieg, żeby nie mylić na cześć przewodnika. Jak to wyjdzie w praniu, to się okaże. A tu już oczywiście mowa o Łowickiej Pieszej Pielgrzymce Młodzieżowej na Jasną Górę, bo ta już szóstego sierpnia wyruszy na szlak. W tym roku wiele zmian, między innymi połączenie grup z dziesięciu w trzy i właśnie jedna z nich, wspomniana już Świętego Michała Archanioła, zrzesza osoby ze Skierniewic, Rawy Mazowieckiej, Nowego Miasta nad Pilicą i okolic. To chyba jest duże wyzwanie logistyczne zorganizować grupę z kilku miejsc i wyruszyć z Łowicza.
To prawda, że, że to jest więcej zadań i więcej obowiązków, ale od kilku lat chyba sukcesywnie byliśmy do tego przygotowani, dlatego że chodziliśmy, grupa fioletowa i granatowa, chodziliśmy razem i mieliśmy swoją bazę. Oczywiście ona była w mniejszym zakresie, tak jak sobie myślę, jak to będzie w tym roku, ale chyba opatrzność nas przygotowywała do tego, żeby, żeby był samochód, żeby była kuchnia, że są natryski, tak, że, że te posiłki jemy wspólnie razem, jakąś tam zupę organizujemy, więc jakieś doświadczenie tego wspólnego bycia na tym polu namiotowym, tym, tym posiadanie tego zaplecza, no to nabyliśmy przez te lata, więc z nadzieją patrzymy na to, co, co będzie.
No właśnie, wspomniane bazy, bo do tej pory pielgrzymka nam się kojarzy z takim wizerunkiem: grupa idzie, zatrzymuje się na noclegu, rozchodzimy się po domach gospodarzy, tam już każdy wedle własnego uznania jest podjęty na tyle, na ile możliwości pozwalają. No a tymczasem chyba trzeba głośno powiedzieć, że od paru lat jest coraz trudniej dostać się do gospodarzy i absolutnie nie wynika to z ich jakiegoś złego nastawienia do pielgrzymki, tylko z możliwości.
Tak, z możliwości innego trybu pracy i funkcjonowania już, tak, bo jeżeli idziemy przez wioski, to tak przez wiele lat bywało, no, że ludzie jak się mieszkali na wsi, to i pracowali, tak, w gospodarstwach. Dzisiaj większość ludzi po prostu pracuje, kilka osób tylko pracuje tak na gospodarstwie, a więcej osób pracuje normalnie w takich pracach, zajęciach od godziny tam siódmej do godziny tam szesnastej czy, czy, czy piętnastej, więc ich właściwie w tym czasie, kiedy my byśmy mogliby przyjść, czy nawet kiedy wtedy idzie kwatermistrz i szuka, okazuje się, że tam nawet nie ma, ktoś jakby nawet chciał, to nikogo nie ma w domu, żeby porozmawiać. Potem gdzieś tam się dopiero ktoś zjawia, więc chociażby z tego względu no coraz mniej jest takich możliwości.
W tym roku nastawieni pielgrzymi i organizatorzy na bazy, to powiedzmy trochę o szczegółach, bo może jeszcze jest ktoś, kto nigdy nie był na pielgrzymce, a chce wyruszyć tutaj ze Skierniewic, Rawy Mazowieckiej czy okolic. No i też nie da się ukryć, będzie szedł z grupą świętego Michała Archanioła. Jak ta organizacja wygląda? Tak krok po kroku od zaplecza, bo myślę, że to zaplecze wielu intryguje, bo reszta to jakoś będzie.
Tak, zresztą jak już się idzie, to się po prostu idzie, ale no bardzo ważną rzeczą jest, kiedy organizujemy się na pielgrzymkę, pakujemy, no to mamy bagaż zasadniczy, ten duży bagaż, tak, w którym mamy swoje rzeczy i wszystkie inne sprawy. Na drogę zabieramy mały plecak, taki, żeby po prostu było łatwiej nieść. Tam są rzeczy najbardziej potrzebne na drogę, na, na dany dzień, czyli woda, jakieś tam jedzenie, tak, chusteczki, jakieś takie najpotrzebniejsze rzeczy. I ten duży bagaż musimy gdzieś oddać, więc baza ma przede wszystkim samochód bagażowy. Tam zdajemy ten duży bagaż. Rano przychodzimy, w tym roku będą w naszej grupie takie numerki, takie tasiemki, więc będzie wiadomo, czyj to jest bagaż, kto i tak dalej. To wszystko będzie ponumerowane i oddajemy bagażowemu ten, ten bagaż. No i właściwie wyruszamy w drogę. No przed tym jest oczywiście śniadanie wspólne. Śniadanie, no tak, może to tak górnolotnie, ale trzeba troszeczkę w jakiejś części sobie przygotować to śniadanie, bo konserwy są przygotowane, chleb jest wyłożony, tak coś tam do smarowania, jakiś tam ogórek, pomidor, coś zawsze jest, no ale trzeba samemu podejść sobie po prostu i to wszystko poskładać na kanapkę, nie? Więc to jest nasze takie wspólne śniadanie i to już jest praca bazy. Też tam jest oczywiście herbata, tak, jest możliwość napicia się kawy, tak, czy jeśli zupa została z poprzedniego dnia, to też jeszcze można ciepłą zupę dostać. No więc to już są takie elementy dwa, czyli samochód bagażowy i posiłki, które musimy, musimy w, w jakiejś części sami po prostu przygotowujemy je, tak. No nie jest tak, że ktoś nam robi super kanapeczki, tak, bo to i nie czas i nie miejsce, a każdy może po prostu się w ten sposób zaangażować. I potem no, my wyruszamy na pielgrzymi szlak, ale wracamy na, na nocleg. No i to też baza musi znaleźć swoje miejsce, żeby te samochody ciężarowe, tak żeby można było zaparkować, to jest po pierwsze, rozstawić prysznice, bo mamy prysznice, rozstawić kuchnię, bo do tych prysznicy wodę ciepłą uzyskujemy z kuchni, takiej polowej, wojskowej. No tam trzeba napalić, tam trzeba pilnować, żeby, żeby nie wygasło, no i potem tę wodę dostarczać do agregatu, pompy, tak, i to wszystko jest pompowane i mamy prysznice. W zeszłym roku, w poprzednich latach mieliśmy cztery, no teraz myślimy, że będzie po prostu trzeba około ośmiu przygotować, tak, no oczywiście to też odpowiednie musi być miejsce, no bo ta woda gdzieś to wszystko odchodzi, więc prąd jest potrzebny i do tego właściwie są potrzebni ludzie, którzy organizują tą bazę, którzy o to wszystko dbają, także jak my przychodzimy, to jest wszystko po prostu przygotowane. My w naszej grupie jeszcze mamy taką zawsze prośbę, żeby przynieść e, trzy konserwy, <clears throat> jakieś małe szyneczki i składamy wszystko do wspólnego do wspólnego takiego kosza i potem to przygotowujemy, żeby już nikt nie musiał, nie musiał chodzić, nie musiał gdzieś tam kupować, czy w plecaku tym swoim dużym jest, to wszystko jest składane razem i z tego potem organizujemy sobie śniadania, czy tam kolację.
Tak słucham i ja mam w głowie taki powrót do, do korzeni, bo kiedyś pielgrzymi jak też wychodzili, albo byli nastawieni na gościnność gospodarzy, albo na to, co mają pod ręką. I tak mówię pod ręką bardzo, bardzo ogólnie. Baza, mam nadzieję, że już jest skompletowana.
No generalnie tak, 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 tak.
I to głównie myślę,
Jeszcze gdzieś tam ktoś się coś zastanawia, ale baza to jest takie, takie nasze wspólne życie, bo też trzeba powiedzieć, że wokół tych samochodów, tej bazy, my tam rozbijamy namioty, więc kiedy już jesteśmy tam po kąpieli, kiedy, kiedy zbliża się apel, to też są takie na spokojnie rozmowy, jakieś takie spotkania, tak, czy wspólne takie bycie i to jest takie jakby, jak ja to mówię, drugie życie grupy, tak, dlatego, że nie idziemy wtedy w drodze, nie jesteśmy czymś tam bardzo zajęci, możemy sobie po prostu pobawić się, pośpiewać, tak, wspólnie pobyć, porozmawiać też, jakiś, jakiś taki czas spędzić, no i w ogóle pijąc tam herbatę, tak, czy, czy kawę, czy, czy, czy przy jedzeniu, no i tak, kiedy jest taka ogólna posługa, wszyscy się tam angażujemy, to też tak no, zbliża do, do, do siebie i to, co zawsze mówimy, że na pielgrzymce nie ma pani, pani, tylko brat, siostra, no to wtedy to wszystko się, no wtedy tam składa, bo, bo siostra pomaga to, brat od, od czegoś tam bagażowym też chłopaki pomagają, więc to wszystko tak funkcjonuje wspólnie razem.
o tym będzie się można przekonać na szlaku szóstego sierpnia, od szóstego sierpnia do czternastego, idąc na Jasną Górę. Ale żeby wiedzieć wszystko, a przynajmniej tyle, żeby wyruszyć w spokoju i pokoju, to są spotkania organizacyjne. I w Skierniewicach, i w Rawie Mazowieckiej takie spotkania odbędą się trzeciego sierpnia. Gdzie szukać szczegółów? Właśnie takich, żeby dowiedzieć się raz, że o spotkaniu, a dwa też, no jak się przygotować do tej wędrówki, bo wiadomo, że baza też nie da się ukryć, wiąże się z kosztami. Bo no, z nieba manna jeszcze nam nie pada, może kiedyś tak będzie, jak już wymodlimy i wyprosimy, ale czy tutaj liczymy na gościnność, na hojność sponsorów, czy jednak każdy musi mieć ten swój wkład?
No, po, po jednej, w jednej części tak, że każdy dokłada się do bazy, tak, bo to są posiłki, bo to jest jest zorganizowana zupa. No mamy taki sponsoring w sensie takim, no ktoś tam pomaga, tak, nawet ostatnio ktoś przyniósł mi przykręca, może ktoś będzie chciał pójść na pielgrzymkę, daje tutaj pieniądze, tak, to będzie na wpisowe, czy tam na inne rzeczy, żeby komuś przekazał. No i to jest, tak to wygląda ten sponsoring. Ale też no gdzieś tam po kosztach mamy coś policzone, tak, to też tam ktoś mówi, a tutaj po kosztach dałem, bo to na pielgrzymkę idzie. I to spotkanie, tak, najlepiej w ogóle przyjść na spotkanie organizacyjne, bo wtedy jest przewodnik, tak, i można zadać konkretne pytanie, można spytać, no mamy wiele wątpliwości, jak ktoś idzie pierwszy raz, tak, czy odpowiednie buty, czy strój, co z lekami, tak, co wtedy, kiedy nie dam rady, tak, no to mnóstwo jest, jest pytań. Jak ktoś nie idzie, idzie pierwszy raz, to naprawdę to może wiele być, tak, wątpliwości w głowie ograniczać i, i w ogóle powodować, że tam człowiek troszkę się obawiał to wszystko, jeśli też jeszcze jak idzie sam, bo jak idzie jeszcze grupą, no to wspólnie razem gdzieś tam ktoś do, dopomaga.
Ograniczać też.
Więc najlepiej to po prostu przyjść po prostu na, na to spotkanie, ale jeśli by nie było takiej możliwości, no to mamy na stronie internetowej naszej grupy, mamy niezbędnik, tam jest mnóstwo informacji, co trzeba by zabrać, co, co powinno być na, na pielgrzymce i najlepiej też wypytać tych, którzy już chodzili, tak? Szukać właśnie gdzieś tam znajomych na grupie, my też po raz kolejny założymy grupę i tam można też zadawać pytania, czy, czy, czy nie wiem, czy brać chociażby tam jakieś dodatkowe rzeczy, suszarkę, czy brać, czy prostownicę, to już tak myślę, co tam by można było, czy, czy ekspre-, żelazko, tak właśnie.
Żelazko.
No, czy takie rzeczy bardzo są potrzebne na, na, na pielgrzymce. Plecak idealnie prasuje wszystko, także tam naprawdę to ładnie układa.
No to prawda, a żelazko, no, dodatkowe kilogramy, po co to w ogóle się przejmować?
Po co w ogóle się przejmować, <laughs> tak, i się, i się zastanawiać, gdzie szukać prądu i wszystkiego innego.
Na antenie Radia R S C będziemy przypominać o Łowickiej Pieszej Pielgrzymce Młodzieżowej na Jasną Górę. Będziemy też przypominać o spotkaniu dla grupy Świętego Michała Archanioła, bo to właśnie Skierniewice, Rawa Mazowiecka, Nowe Miasto nad Pilicą i okolice. I to nawet szeroko rozumiane okolice, bo no, między innymi Radziwiłłów zawsze ma taką wątpliwość, czy iść bardziej z Żyrardowem, czy jednak ze Skierniewicami, więc wszelkie wątpliwości też można rozwiać. Poza tym też wydaje mi się, że miejsce zamieszkania nie ma większego znaczenia, jeżeli chodzi o to, że po prostu ktoś ma chęć pójścia na Jasną Górę.
Tak, to idzie, tak jak idą pielgrzymi z Warszawy, tak, ktoś dzwoni, szuka. W ogóle jeśli ktoś potrzebuje informacji, ja jestem na Messengerze, tak, czy można numer telefonu parafialny dzwonić, udzielam wszelkich informacji, co komu potrzeba, także wszystko wyjaśnię.
A spotkanie organizacyjne dla grupy właśnie tej skierniewicko-rawsko-okolicznej trzeciego sierpnia o dziewiętnastej trzydzieści w parafii Niepokalanego Serca Najświętszej Maryi Panny w Skierniewicach, z której proboszczem miałam przyjemność rozmawiać. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję za rozmowę, serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia na spotkaniu i na pielgrzymce.